Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wygląda stary cmentarz na Florydzie. To jak widzicie, jesteśmy teraz w Oak Ridge Cemetery. To jest w takim małym miasteczku i to miasteczko się nazywa Arcadia. Może po polsku Arkadia. I Arcadia to jest bardzo małe miasteczko i to jest tak w środku, to nie jest tak za blisko wody i przez to mało ludzi tutaj mieszka. Ale z tego co wiem, to to jest stare miasteczko. I to, co było ciekawe dla mnie, jest, że niektóre groby tutaj to mają no ponad sto lat. I myślę, że na Florydzie to rzadko się zdarza, przez to, że tak naprawdę sto lat temu bardzo mało ludzi mieszkało na Florydzie. I też chciałem wam pokazać, jak cmentarze wyglądają albo wyglądały w dawniejszych czasach. Przez to, że zawsze uważałem, że te cmentarze w Polsce są takie bardzo unikalne. Myślę, że w Stanach groby są dosyć takie, no, zwykłe. I te groby są dosyć stare. Zaraz tutaj wam pokażę. Przynajmniej one są stare dla nas na Florydzie. Hehe, gross. O, ten jest taki bardziej fajny. Przeważnie one są takie bardzo zwykłe, ale jak widzicie ten, to on jest taki bardziej, no, ładniejszy, bym powiedział. I jak widzicie, wszystko jest takie bardzo równe z ziemią. Ja byłem zaskoczony, że w Polsce te wszystkie trumny albo te wszystkie miejsca, gdzie ludzie są pochowani, są takie wysokie. W tym całym cmentarzu to nie widziałem w ogóle żadnej ławki, ale tutaj widzimy ławkę. To jest takie bardzo europejskie, bym powiedział. Ale może przez to, że te groby są akurat trochę nowsze. I widocznie tutaj mamy całą rodzinę. To jak widzicie, cała rodzina Rogers jest tutaj pochowana. Też to, co jest fajne w tym cmentarzu, że tutaj mamy dosyć stare drzewa. Przeważnie nie zobaczycie aż takie stare drzewa. Ale też to, co jest dla mnie fascynujące, jest, że niektóre te groby mają flagi tych Confederate States of America. Jak nie znacie tą flagę, to to jest ta flaga e, południa. Że, to, że ta flaga reprezentuje e, południe e, w trakcie wojny secesyjnej. Do dzisiaj jestem zaskoczony, jak widzę flagę tych ludzi, którzy przegrali wojnę domową. Ale myślę, że to jest przez to, że ten człowiek umarł e, No tak dziewięćdziesiąt lat temu mniej więcej. Urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku. To prawdopodobnie ten człowiek walczył w wojsku i, i walczył przeciw Stanów Zjednoczonych i dla tych Confederate States of America. I nawet tutaj widzimy takie coś. To jest Confederate States of America i to jest ta flaga. To widocznie to jest ich sposób, żeby pamiętać tego żołnierza. I tutaj też jest dosyć stary grób. Ci ludzie umarli w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Większość czasu mi się wydaje, że ludzie w Stanach nie przychodzą na cmentarze, a tutaj widzimy, że ktoś zostawił takie st-, sztuczne kwiatki, może przez to, że no, sztuczne kwiatki dłużej trwają niż, e, niż normalne kwiatki. I oczywiście, jak widzicie, wszystkie te groby są takie niskie, ale ten nie. I rzadko to się zdarza, a ten jest taki wyższy, tak jak widzicie. Świeczek to tutaj nie widzę, znaczy nie świeczki, zniczy, znicze, zniczów nie widzę. Widzę czasami, od czasu do czasu, a, widzę kwiatki i albo flagi amerykańskie, albo flagi, a, tych Confederate States of America. Ale często te kwiatki są sztuczne. Widzimy, że ten człowiek przeżył drugą wojnę światową. Tutaj widzimy grób, który jest może mniej zwykły, bo większość tych grobów to są bardzo zwykłe. Ale jestem ciekawy, czy w Polsce na cmentarzach, czy ludzie mają polskie flagi, czy to jest tylko w Stanach? Tutaj widzimy dużo kwiatków. Te wszystkie kwiatki są sztuczne. Czy w Polsce też jest popularne, żeby zostawiać sztuczne kwiatki na grobach? Jak widzimy tutaj, to ten człowiek też był żołnierzem. Hej, czy chcesz być pochowany pod palmą? Możemy pić pinie colady w niebie. No i też jest ciekawe tutaj, że tak naprawdę jest bardzo mało ludzi tutaj na cmentarzu. Mi się wydaje, że w Polsce jest tak pełno ludzi w cmentarzach. Myślę, że chodzenie na cmentarz w Polsce to jest taki hobby. Przynajmniej to jest hobby mojego dziadka, nie wiem jak wy. Wow, a patrzcie, co tutaj się dzieje, ha? Widocznie ta kobieta bardzo lubiła koty. Tutaj widzimy więcej takich zwykłych, bardzo zwykłych grobów. Widać, że ci ludzie też bardzo lubią zwierzęta. Mamy tutaj konie, nie, to jest jakiś pies, Doberman Pinscher może, e, królik, kaczka, jakiś mały chłopczyk z psem. I tutaj też widzimy, e, niemieckie owczarki.
O, widocznie tutaj jest ten pies pochowany też. No i tutaj widzimy jeszcze taki jeden duży grób. Rzadko się to widzi tutaj. To co myślicie o takich cmentarzach? Czy uważacie, że te cmentarze w Polsce są lepsze albo może ładniejsze? Czy wam się podoba takie bardziej takie no, zwykłe podejście do cmentarzów? I jak ktoś nie ma pieniędzy na grób, to po prostu wywalają to ciało do śmietnika tutaj. O, patrzcie, tutaj to, to jest stary grób, że tak prawie nic nie zostało z tego. To jest takie bardzo stare. Albo może po prostu jest niezadbane. Też czasami widać takie groby i te groby widać, że tak nawet nic nie jest napisane i trochę dziwny kształt też. Tutaj mamy jeszcze jeden grób z flagą południa, e, flagi e, no, Confederate States of America i tak samo tutaj widzimy taki znak. Tylko ciekawe, ile lat ten znak ma, bo to jest, to wygląda bardzo stare. No i chyba wszystko widzieliście. Myślę, że każdy cmentarz w Stanach jest trochę inny, ale mniej więcej myślę, że tak wyglądają. Myślę, że ogólnie cmentarze w Stanach są bardzo takie zwykłe a, i nawet często zobaczycie, że, że tylko takie coś wystaje z ziemi. Pamiętam, jak byłem młodszy i widziałem, jak te groby w Polsce wyglądają, to byłem zaskoczony. Ja tak pomyślałem, wow, czy to są groby dla króla albo coś takiego? Myślę, że śmierć to jest może ważniejsza dla Polaków i może przez to groby i cmentarze też są ważniejsze dla Polaków niż dla ludzi w Stanach. To mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy filmik. Dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach. Też dajcie znać, czy byliście na cmentarzu w innych miejscach, nie tylko w Polsce. Czy byliście na cmentarzu w Stanach, albo nie wiem, w Niemczech, we Francji, w Chinach. Dajcie znać w komentarzach, bo to jest ciekawy temat i myślę, że jak jakaś kultura traktuje śmierć i cmentarze, to też może nam trochę powiedzieć o tej kulturze. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!